Vlog, dawaj, co się stało? Opowiadaj.
Poleciałem na ryj.
O.
Na step downie.
O.
I w sumie na tra transfera ładnie leciałem.
No. Dobrze, dobrze. A ty?
Tak. Nie no. Trzeba jeszcze poprawić wszystko. <laughs> Kurwa wszystko.
Dobrze, dobrze.
Kurwa to padaka.
Kurwa, wisi ta kamerka. Jakaś pojebana. O ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Lecimy.
Ohohoho! Jak to wdupca słodko. Padaka vlog.
Żaluzja.
Czajnik.
Bidon.
Małysa. Stara małysy.
Lodówka.
Cipa.
Bidet.
Bidon?
Salon.
Waleń.
Matka małysy.
Jak zauważyliście, te vlogi nie mają kurwa sensu. Ale o to chodzi. O to chodzi w padace. Jakie ciężkie to.
Dzisiaj się panie. Pod górki się nie wyjeżdża. To się wyprowadza.
Dokładnie. Ci, co wyjeżdżają pod górki, są debilami. Było dużo komentarzy, że nasz kanał jest chujowy, ale zapomnieliście ich napisać. Tak się dzieje, jak wyjeżdżasz pod górę.
Właśnie, nie polecamy wyjeżdżać pod górki.
Dlatego ci, co wyjeżdżają pod górę, są downami.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh. Turn on, I see red. Adrenaline crash and crack my head. Natural sugar, paint me dead. And I see red. A hundred plus through black and white. War horse, war head, fuck a man, my knuckles tight. Through black and white.
Witamy, kolejny odcinek Padaka Freeride.
Push up for Jordi.
Wow!
Dobra, chodźcie, bo już kurwa zimno. <laughs> O Jezu, ale to będzie dobre na przybliżeniu.
Siemano, sportowe świry. Pierwszy, drugi pseudovlog na kanale Shit Freeride. Dzisiaj mamy temperaturę bliską zero stopni Celsjusza. Postanowimy, spróbujemy się nie wyjebać. Tak? Zrób przybliżenie na tego pana.
Tak.
Jedziemy.
O kurde. Dobra, lol, lol, ale padaka. O Jezu, nie czuję nóg. Sing speed, kurwy. Ale flow dzisiaj jest. Kurwa mać, niedolot jebany, szmata. Może, może się nie wydupcę. Ale się najebałem. Ale drewno.
Siemano ziomeczki. Dzisiaj z innej perspektywy vlog. Widać twarz Sebastiana, naczelnego freeride'owca. Cześć Seba, przywitaj się.
Co? Jak Jak pan się przywitać?
Uważajcie. Cześć Enduro. Jebać się. Dobra. Shit freeride number two.
Jak?
Znowu łopata.
Drugi odcinek.
Tak, tak. Znowu łopata. Jakieś zjeby przyjechały, znaczy nie, wszystko w porządku. Fajnie się lata. Trików mało, bo jesteśmy pizdami. Generalnie łopatka. Jutro może coś ponagrywamy na B G C.
B G.
Zobaczymy, jak to siądzie. Widzi słońce. I najwyżej odcineczek z dwóch spotów wleci. Tak jest.
No.
No i pięknie.
Dokładnie.